Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na kaszankę z kiszoną kapustą z piekarnika. Jest to tradycyjne danie, które ma niepowtarzalny smak i aromat. Taką kaszankę można również przygotować na grillu. Jeśli jesteście fanami dań regionalnych i lubicie eksperymentować, to ten przepis jest dla Was. Zapraszam do oglądania filmu.
Oto lista składników. Składniki oraz przepis znajdziecie również w opisie pod filmem. Opłukaną w zimnej wodzie kapustę odsączamy, a następnie drobno siekamy. Posiekaną kapustę umieszczamy w misce. Do kapusty dodajemy majeranek, cukier, sól oraz czarny pieprz. Wszystko dokładnie razem mieszamy. Czerwoną cebulę kroimy w piórka. Na każdym kawałku folii układamy porcję kiszonej kapusty. Na kapuście umieszczamy kaszankę oraz niewielką porcję cebuli. Całość szczelnie zawijamy w folię, a następnie układamy na blaszce. Tak przygotowane kaszanki pieczemy w piekarniku rozgrzanym do temperatury 180 stopni Celsjusza około 40 minut. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapicie kolejnego odcinka. Po więcej pysznych przepisów zapraszam również na stronę smakowitedania.com.